Yo! Jeśli nazywasz się Ania, Dawid, Patryk lub Antek, to jesteś wyeliminowany i dostajesz obrzydliwe wyzwanie. Musisz zjeść kawałek jabłka z musztardą, smacznego! Lecimy dalej, ale uważajcie, bo z każdą rundą na liście jest coraz więcej imion. W rundzie drugiej odpada Emilia, Olek, Oskar, Mateusz, no i Ada. Wypad ziomki. A wasze wyzwanie to wypić pół szklanki wody z ogórków kiszonych posłodzonej dwiema łyżeczkami cukru. Kolejne ziomy do odstrzału to Łukasz, Werka, Julek, Zuzia, Paulina i Arek. Nara kumple, wasze wyzwanie to wypicie pół szklanki mleka z odrobiną koncentratu pomidorowego. Smacznego, a się zrymowało. XD. Każdy, kto dotrwał do tego momentu, tapuje dwa razy w ekran i zostawia słupka albo followka. W ostatniej rundzie odpadają Sara, Marcel, Lila, Igor, Zosia, Filip oraz Karolina. Wylatujecie, Mongoły! A wasze wyzwanie to zjeść kawałek chleba z nutelą i dwoma plastrami cebuli. Jeśli znacie ludzi, którzy się tak nazywają, to udostępnijcie im ten filmik, żeby poprawić im dzień jakimś obrzydliwym wyzwaniem. Na pewno się ucieszą.